Poprawiam sobie fartuszek. Witam się z Wami bardzo serdecznie. Witam się z Wami na Facebooku, Instagramie i YouTubie nawet. Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj taki live, takie mamy możliwości, więc szerzę tą dobrą nowinę, gdzie się da. Dziewczyny dzisiaj i chłopaki, dziewczyny i chłopaki też. Dzisiaj, dzisiaj taki koktajl, takie śniadanie. Napisałam wspomagające odchudzanie, dlatego że każdy chce się odchudzać, więc całkiem dobry tytuł a propos <laughs> wspomagania odchudzania. A tak naprawdę nie chodzi tylko o to odchudzanie, tylko bardziej o zadbanie o, o, o takie o właściwą przemianę materii, o właściwe spalanie, o wspomaganie metabolizmu trochę też, bo jest nas tutaj trochę dziewczyn, które już można powiedzieć ten metabolizm potrzebują dodatkowo wesprzeć. Ja nie mówię o żadnych jakichś tutaj drakońskich, dziwnych pomysłach, tylko o zwykłym takim żywieniowym podejściu. Wspieramy na, na przykład przemianę materii, pijąc ciepłą wodę z aloesem rano. Więc pokażę Wam, że ja to robię, że ja to piję, a nie, że tylko o tym mówię. Czyli zaczynamy od dobrego nawodnienia. To w tematach, gdzie mamy dużo problemów z zaparciami, akurat nie przy gotowaniu do pega nawodnienie gra ogromną rolę, chociaż bardzo często jest tak, że tych płynów tak dużo dać się nie da. Więc wiecie, możecie dziewczyny pić, to pijcie wody dużo, wody z aloesem. I co my dzisiaj zrobimy? Zrobimy koktajl. Koktajl to już jest u mnie nawyk. Wczoraj nie miałam do koktajli bazy takiej w postaci ani napoju roślinnego, ani, ani jogurtu. Zjadłam zupełnie inne śniadania. O, dzień dobry już. I nie czułam się już tak dobrze, więc ten koktajl jest u mnie nawykiem. Czyli brakuje mi go już, jeśli go nie wypiję. I dlaczego koktajl rano na śniadanie? Bo dostarczasz jedną z porcji zalecanych warzyw i owoców dziennie, a to jest podstawa w takiej diecie, no w każdej diecie, no w diecie przeciwzapalnej, twoja dieta zawsze powinna być, o Eluś, cześć, kolejna Ela. Dzień dobry dziewczyny, dieta zawsze powinna być przeciwzapalna, na to zwróćcie uwagę. I o co chodzi z tym dzisiejszym koktajlem i odchudzaniem? Mój koktajl będzie dzisiaj z ananasem, znaczy nie z tym wszystkim, bo to resztę to do pudełeczka odłożę do lodówki. Ćwiartkę ananasa małego daję, a co? Zjem sobie ćwiartkę ananasa. Dlaczego ananas w takim, no dobra, w odchudzaniu albo takim właśnie dbaniu o, mm, o przemianę materii powinien być dobry.
Ja może zacznę robić te twoje koktajle, bo ja piję z wodą białko. To w ogóle jest grzech. Dla mnie woda z białkiem Ela jest grzechem, więc zachęcam Cię do picia moich koktajli. I dziewczyny, nie tylko Ele, wszystkie Ele świata, bo są tu już dwie Ele, cześć Elunia, hej. Zachęcam do tego, żeby pobrać mój mini e-book z przepisami na koktajle. w w w kropka magdalena łukasik bez polskich znaków kropka p l, zakładka prezent i ściągasz mini e-booka. Na szybko, rozumiesz, rozumiem, rozumiem, że na szybko wiem. Wiem, wiem, że jest szybkie rozwiązanie. Tak mówią, wypijcie wodę z białkiem. Ja po prostu nie jestem w stanie tego wypić. Po prostu. Mi to nie smakuje. I tyle. A poza tym, jak mnie trochę znacie, to wiecie, że ja lubię wymyślać i kombinować trochę i dodawać wszędzie coś swojego. Dlatego te koktajle. I mamy ananasa i mamy szpinak. I o co chodzi z tym ananasem i szpinakiem? Ananas ma w sobie taki enzym brome, bromelainę. Bromelainę, tak, bromelina, niektórzy piszą, ale to jest bromelaina. W szkole na przerwie koktajl, rozumiem, rozumiem. Ale no to może jakiś chociaż jogurt wtedy roślinny o smaku jakimś innym, fajnym, owocowym możesz dać. Tak sobie myślę, Elka. Jakie mango, jaki ananas właśnie. Są fajne jogurty roślinne. Wczoraj właśnie znalazłam, zaraz Wam pokażę. E, o co chodzi z tym ananasem bromelaina? E, tam jest taki e, enzym, który po prostu wspiera trawienie. E, ananas sam w sobie w ogóle jest mało kalo- niskokaloryczny i ma też niski indeks glikemiczny. I ma dużo błonnika, więc to wszystko zarąbiście wpływa w takiej, jest dobre w takiej diecie z niskim indeksem glikemicznym dla osób, które po prostu potrzebują to jakoś ogarnąć. Nie mam blendera! Jezusie Maryjo, toż to jest grzech. Powiedz swojemu Grzesiowi, żeby ci blender kupił. Jak można nie mieć blendera? Uwielbiam świeżego ananasa. No ja właśnie też, dlatego tutaj sobie go tak daję, a tutaj o. Ananas jest też mrożony. Na szybko, do koktajli, żeby się tak nie pitolić z obieraniem go. To od razu taki protip, kupcie sobie mrożonego ananasa, ananas z mango. Jest mrożony, natomiast ten smak świeżego jest w ogóle nie do, nie do podrobienia. I walimy takiego ananasa do koktajlu, bo on ma właśnie te wszystkie właściwości, które w takiej diecie z niskim indeksem glikemicznym będą, będą fajne. Które, które, które dla osób, które borykają się z poziomem cukru we krwi, które po prostu no, mają nadwagę, chcą troszkę zrzucić, to polecam ananasa. Aż mi ślinka cieknie, jak go zajadasz. Czyli lecisz dzisiaj, rozumiem, po świeżego ananasa. Cudnie. Do tego um, szpinak. Szpinak, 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 mamy błonnik. Szpinak zielony, mamy też bardzo niski indeks glikemiczny, więc spoko dziewczyny, tutaj kalorii jest co kot napłakał, można powiedzieć. Ja tak w takim rozdarciu zawsze jestem, bo jak układam taki plan gotowania do pega, to tam najczęściej staramy się, żeby to wszystko było maksymalnie dowalone kalorycznie. No ale czasem jest tak, że pomimo tego, że te warzywa nie mają kalorii, my nie możemy iść i dowalać sztucznie cały czas kalorii, bo te warzywa nam są niezbędne, tak? Nawet jak mają mało kalorii, one w posiłku muszą być, czyli tak zwany talerz zdrowego żywienia, zdrowa połowa, połowa talerza to warzywa i owoce dziennie. Dobra, dziesiąty temat, teraz widzę, że, <laughs> że biorę na tapetę, ale to wszystko ładnie się zazębia. Więc um, ananasem można powiedzieć, że przyspieszamy um, tutaj też, te, też spalanie białek, tłuszczy. Dzięki ananasowi jest też lepsze przyswajanie białek po prostu, tak? I dzięki, dzięki, dzięki szpinakowi, co my mamy? Mamy dużo błonnika, mamy mało kalorii, mamy mnóstwo substancji przeciwzapalnych. Tutaj w jednym i w drugim bogactwo witaminki C będzie, nie? Więc y, pamiętajcie o tym, że to są też bardzo mocne antyoksydanty. E, I jeśli mamy, a tutaj mówimy o takim komponowaniu posiłków, to jak tutaj mamy, no okej, są owoce i warzywa. Mm, niektórzy się będą bali, że owoce to w ogóle poziom cukru skoczy w kosmos i w ogóle ja nie mogę jeść owoców. No to nie wiem, ja, ja w tym kierunku nie idę. <laughs> Dlatego tutaj nawet w konsultacji z endokrynologiem, z którą tam, o ile ja byłam, trzy razy na wizycie, tak, no bo muszę tam raz na pół roku chodzić, powiedzmy. E, wzgłębiłam sobie taką wiedzę a propos komponowania posiłków, takiego bardziej właśnie no, w kierunku profilaktyki insulinooporności. Ja nie mówię, że to jest koktajl na insulinooporność, bo zaraz tutaj się znajdą jacyś, którzy powiedzą, że nie, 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 bo teorii jest mnóstwo, tysiące różnych. Ja Wam powiem mm, taką zasadę a propos komponowania posiłków. Białka, tłuszcze, węglowodany. I wszystko jest zrównoważone. I w momencie, kiedy bym wypiła sa- sam koktajl owocowy, okej, miałabym wątpliwości, ale jeśli piję koktajl owocowy z dodatkiem białka, tutaj mam białko roślinne, z, ja akurat nie daję połowę tej miarki białka tutaj, bo jest dla mnie e, e, mocne. E, to, to jest białko roślinne z wszystkimi potrzebnymi aminokwasami, pełnowartościowe białko, pełnowartościowe, więc jak nie jesz mięsa na co dzień, zadbaj o pełnowartościowe białko. E, I tutaj to będzie, czyli wszystkie aminokwasy masz. Czyli mamy do, do owoców, do warzyw dodajemy źródło białka.
W takiej postaci. Może być też w postaci e, jogurtu, natomiast jak jest jogurt roślinny, ja zawsze zalecę suplementację takiego białka w proszku dodatkowo, no bo jogurt roślinny nie ma tyle białka, co taki zwykły pochodzenia zwierzęcego, a ja akurat nie przy diecie takiej przeciwzapalnej mocno na roślinnych, mocno na roślinnych jestem. Czyli tutaj leję troszkę sobie napoju kokosowego, żeby to miało taką rzadszą konsystencję i mieszam go sobie z jogurtem kokosowym. Jogurt kokosowy naturalny, bez cukru. I mamy tutaj właśnie super źródła białka, nie? Widzicie? Białeczko roślinne tutaj, no i białko w produktach tutaj tych, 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 tych. Tylko jego jest strasznie mało tu chyba. No, w stu mililitrach zero przecinek dziewięć gram. No malutko, ale nie ma, ok, sto mililitrów, no to powiedzmy jeden gram tutaj białka, tutaj białka jest, no tyle samo, zero przecinek jeden na sto, nie, zero przecinek osiem na sto gram. No dobra, jakieś dwa gramy białka z tego będą, z tego też, ale tutaj będzie zdecydowanie więcej, nie? Ja też nie jestem za tym, żeby te makro jakoś restrykcyjnie liczyć, tylko żeby tak mieć pojęcie, co dajesz. Mm. Czyli mamy białeczko i tłuszcze, tłuszcze, dziewczyny, tłuszcze. Zdrowe tłuszcze, omegi trzy, ekstra przeciwzapalne. Mm, myślałam, że kolejna Ela, a to Ola. Cześć Olka. E, siemię lniane, czyli bogactwo omegi trzy jest niezbędnych nienasyconych kwasów tłuszczowych, N N K T, które działa bardzo fajnie przeciwzapalnie, więc y, mamy tutaj jeszcze tłuszczyk y, i troszkę takiego oleju Siła Kobiet. O, coś takiego nowego mam, oleje prosto z pola, dostałam od mamy. Tutaj mamy len i wiesiołek, tak. siedemdziesiąt lnu, trzydzieści wiesiołka. Po co tłuszcze? To są dobre tłuszcze, to są tłuszcze, które działają przeciwzapalnie, to są tłuszcze, które będą pomagały Wam um, z układem nerwowym, tak? Niezbędne dla układu nerwowego są zdrowego pochodzenia tłuszcze chociażby. I ja tutaj jeszcze a propos tego odchudzania, że to koktajl na odchudzanie, a one wspierający metabolizm, przemianę materii, daję Nutra Q dziesięć. Skąd pomysł na Nutra Q dziesięć? I że to wspomaga metabolizm. W Food Forum zeszłego roku poświęconym w, cał-, no, w dużej mierze insulinooporności i cukrzycy właśnie było o suplementacji wspierającej walkę z cukrzycą i insulinoopornością. I między innymi, o jest i Gosia, cześć dziewczyny, i między innymi był tam koenzym Q dziesięć wskazany jako, jako suplement, który pomaga utrzymać przez cały dzień prawidłowy poziom cukru we krwi. Więc tutaj, jak gadamy o suplementacji, suplementacji wspierającej insulinoporność, ja bardzo Wam polecam Nutra Q dziesięć, żeby się tym tematem zainteresować.
W Nutra Q dziesięć oprócz tego koenzymu Q dziesięć, który pomaga utrzymać prawidłowy poziom cukru we krwi, mamy jeszcze chrom. Tak, jest tutaj jeszcze, jest tutaj jeszcze chrom. Jeśli masz odpowiednią ilość chromu w organizmie, nie chce Ci się bardzo podjadać słodkiego. Więc jak walczysz trochę właśnie z tym, że rzucasz się na słodkie, pomyśl sobie o suplementacji chromu. I tutaj co? Koenzym Q dziesięć, chrom, witaminy z grupy B na, na układ nerwowy, no ale pod kątem takiego też zadbania o organizm, takiego przeciwzapalnego jeszcze powiedzmy, super e, witaminy C, E i A, tak? Wszystkie my tutaj mamy mocne antyoksydanty. Nie, nie ma A. Witamina C i witamina E, z A mnie poniosło. Czyli witamina C i witamina E. Witaminka E rozpuszczalna w tłuszczach, więc idealnie źródło tłuszczu tutaj, tutaj mamy. I jeszcze bardzo mocna taka substancja, substancja, roślina przeciw, przeciwzapalna to kurkuma. Więc też nie wiem, czy się spotkałyście, ale w niektórych takich preparatach wspierających właśnie takie odchudzanie, kurkuma z imbirem jest one ekstra, rozgrzewają. No więc to spalanie tłuszczyku troszkę pójdzie. Teraz mi potrzebujecie dać chwilkę czasu, żebym ja to zblend- wow, zblendowała. Muszę chwilę trzymać, bo to tak, chwilę na turbo podtrzymam i zaraz Wam pokażę efekt końcowy. Jeszcze na chwilę go włączę. Ja od razu tutaj, wiecie, zaczęłam sprzątać w trakcie, tak, tak, tak to jest, żeby szybko ogarniać. Zawsze po y, gotowaniu trzeba wszystko posprzątać, pochować białeczko na miejsce, oleje i, i to siemię. Nie, że jakoś mam mega porządek tam, tam po prostu są szafki, gdzie ja to wkładam. Nie, że olej ma tylko jedno jedyne miejsce w naszym domu.
Pachnie ekstra. Kolor jest zarąbisty zielony. Zobaczcie, jakie to będzie zdrowe w ogóle. Zdrowe, piękne, pyszne. I ta porcja warzyw i owoców y, y, dziennie śniadaniowa już wleciała, nawet z naddatkiem, bo spokojnie sto gram tutaj, o, sto gram w tym ananasie spokojnie było. Y, pamiętajcie, minimum takie warzyw i owoców dziennie pięćset gram. Y, dzięki takiemu wow, koktajlowi jesteście w stanie to osiągnąć, tak? Czyli pierwsza dawka takich mocnych antyoksydantów, dzięki, dzięki za serduszka lecą, mocna dawka leci. Mm, przegryzę teraz trochę szpinakiem, bo ten blender nie blenduje tak na sto procent, ale znowu wymieniamy się z sąsiadką, ja mam jej, ona ma mój. Um, I co, i co, i co? Spalamy tłuszczyk ananaskiem, mm, wspieramy tutaj, um, co my wspieramy, żeby nie było ochoty na podjadanie słodkiego, chromem w Nutra Q dziesięć, koenzym Q dziesięć, co byśmy ten poziom cukru we krwi dobry miały. Dziewczyny, chłopaki, bardzo dziękuję za dzisiaj. Ja będę, będę kończyć, bo jeszcze trzeba iść z psem, a o dziesiątej spotkanie i gadamy o, o, o gotowaniu do pega. Więc dzisiaj będzie pewnie o, ja tutaj Wam mówię o odchudzaniu, a dzisiaj będę miała o dziesiątej pewnie w drugą stronę, bo będziemy myślały, jak nafutrować maksymalnie posiłki, żeby to było dużo kalorii, żeby to nie były sztuczne jakieś cukry, ani mnóstwo, mnóstwo tłuszczu, więc tak na dwa fronty trzeba czasem pomyśleć. Pięknego dnia Wam życzę. Jeśli uważacie, że ten live jest fajny, że się on komuś przyda, udostępniajcie śmiało na Instagramie Papierowy Samolocik, udostępniacie, na Facebooku kliknij po prostu udostępnij, czy to w grupie, czy to u siebie na profilu, czy to w relacji. Jak będziecie dawać w relacji, pamiętajcie, żeby mnie otagować, żebym wiedziała, z kim potem być w kontakcie i komu pomóc z tymi koktajlami i z takim fajnym, zdrowym gotowaniem. I od razu właśnie odnośnie koktajli, jeśli macie ochotę włączyć je do swojego żywienia, jeśli nie wiecie, jak się do tego zabrać, jak je komponować, to ja mam super prezent na mojej stronie, nowej stronie w w w kropka magdalena łukasik, pisane bez, razem bez polskich znaków, kropka p l, w zakładce prezent mam dla Was mini e-booka. Więc zapraszam do mnie na stronę, znajdziecie też tam, pobierając tego e-booka, dostaniecie też taką fajną garść podstawowych, prostych informacji na temat zdrowego, zdroworozsądkowego, bo to jest moja wykładnia żywienia. Więc dziewczyny, na zdrowie korzystajcie z prezentu. Jeśli prezent Wam się spodoba też, polecajcie stronę innym, niech inni korzystają z tych pyszności. Trzymajcie się, dziękuję, do zobaczenia, pa pa.